W tej ostatniej pieśni, którą śpiewaliśmy, w jednej ze zwrotek na końcu były takie słowa: poza Tobą mam tak niewiele, poza Tobą nie chcę nic. Tak zastanawiam się, jakie myśli, jakie odczucia pojawiają się w naszych sercach, kiedy śpiewamy tą część tej piosenki. Czy faktycznie utożsamiamy się z tymi słowami? Czy postrzegamy te wszystkie rzeczy, które mamy, jako nicość, że faktycznie to nic nie znaczy, że to jest nic. Nie w takim sensie, że nam czegoś brakuje, nic nie mamy, chcielibyśmy więcej, ale że w takim sensie, że patrzymy na te rzeczy jako na nicość i że tylko Jezus jest naszym skarbem, Jezus jest naszym bogactwem. Czy też śpiewamy te słowa i po prostu w ogóle się nie jesteśmy w stanie z nimi utożsamić. Tak jakoś nam brzmią za bardzo takie jakieś wygórowane, jakieś takie nierealne. No. Albo może w ogóle się nie zastanawiamy. Tak śpiewamy i w ogóle <laughs> nic nie myślimy, nie zastanawiamy się, nie analizujemy treści tych słów. Ostatnio przyglądaliśmy się postawie apostoła Pawła, który uznał wszystkie rzeczy za śmieci, za coś bezwartościowego, za coś wręcz odrażającego. Tam używa takiego mocnego słowa, które właściwie można było przetłumaczyć, wszystko uznaje za gnój. Do tego stopnia. I jak gdyby ta jego postawa, w której Chrystus jest tym jego dążeniem jego serca, jego pragnieniem tego, żeby Go poznać, żeby Go zyskać i żeby być takim jak On. Nie tylko w Jego mocy zmartwychwstania, nie tylko w tym doświadczeniu Jego pokoju i radości i spełnienia, ale również w doświadczeniu Jego cierpienia, w doświadczeniu Jego zmagań, w doświadczeniu tego zaparcia się samego siebie, aby pełnić wolę tego, który Go posłał, aż do punktu śmierci.
Jak wiecie, apostoł Paweł miał wielu przeciwników. Również w Kościele. Byli tacy, którzy występowali przeciwko jego takiej bezkompromisowej postawie. Taka postawa zawsze budzi sprzeciwy. Taka postawa zawsze z jednej strony zachwyca jednych i pociąga, żeby tak żyć, bo widzą w tym ideał, bo widzą w tym jakąś taką czystość, wyraźność. Jest w tym jakiś taki, tak, to jest czarne, to jest białe, tędy idziemy. I są ludzie, których to pociąga i których to jakoś inspiruje i których to porywa. I byli tacy. Ale było też wielu, którzy patrzyli na to, słuchali tego i mówili: nie, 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 nie. Ta postawa, którą on reprezentuje, to jest skrajna postawa. Tak się nie da żyć. I próbowali znaleźć kompromis. Niektórzy szukali kompromisu między chrześcijaństwem a żydostwem. I próbowali łączyć te dwie rzeczy i nie chcieli narażać się Żydom, nie chcieli narażać się tym, którzy obstawali przy tym, że dobrze, jeśli chcecie już tego Chrystusa, to go miejcie, ale musicie się dać obrzezać, musicie przestrzegać sabat, musicie przestrzegać wszystkich żydowskich ceremonii, przepisów i tak dalej. I niektórzy w Kościele szukali takiego kompromisu. Inni natomiast szukali kompromisu między podążaniem za Chrystusem, ale jednocześnie nie rezygnowaniem z tego świata. Nie rezygnowaniem z tych przyjemności, z tych fajnych rzeczy, które są w tym świecie. I mówili, tak, oczywiście, chcemy iść za Jezusem, ale nie chcemy też rezygnować z tego, co ten świat ma do zaoferowania. Paweł, jak czytaliśmy ostatnio, prezentuje postawę, która mówi, jeśli nie ma zmartwychwstania, to faktycznie to, co robię, to jak się wszystkiego wystrzegam, to jak rezygnuję z wielu przyjemności, to jak narażam się na niebezpieczeństwa, to jak żyję, jest godne pożałowania. Jeśli nie ma zmartwychwstania i nagrody za to wszystko, to to, jakim życiem ja żyję, jest godne pożałowania. I mówi nie tylko ja, ale mówi my wszyscy, którzy prawdziwie wierzymy w zmartwychwstanie i my wszyscy, którzy oczekujemy zmartwychwstania, tak samo. Wszystkiego się wystrzegamy, z wielu rzeczy rezygnujemy i wybieramy w naszym życiu cierpienie, aby pełnić wolę Bożą, aby świadczyć o Chrystusie, aby utożsamić się z Nim do tego stopnia, że ludzie patrząc na nas będą widzieli Chrystusa w naszym życiu. Otwórzmy proszę dzisiaj drugi list do Koryntian, 11 rozdział.
I przeczytajmy fragment takiego właśnie dialogu apostoła Pawła ze swoimi przeciwnikami. I w jaki sposób apostoł Paweł argumentuje swoją przynależność do Chrystusa. Jakiego rodzaju argumenty przedstawia, że jest prawdziwie Bożym posłańcem. Jeśli dzisiaj jakiś człowiek twierdzi, że jest posłańcem Bożym i inni mówią nam, słuchaj, ten to prawdziwie jest mąż Boży, ten to prawdziwie jest, Bóg go używa, Bóg działa. Jakiego rodzaju argumenty ktoś by przedstawił, żeby nam tego dowieść, jeśli byśmy mieli wątpliwości, czy faktycznie. Jakimi argumentami najczęściej by nas przekonywali? Myślę, że w naszych kręgach argumentem numer jeden jest to, że coś się dzieje. Że są jakieś znaki, jakieś cuda, jakieś cudowne działania. W naszych kręgach to najlepiej działa. To jest argument numer jeden. Jeśli coś działa, jeśli coś się dzieje, no to to musi być z Boga. Coraz mniejszym argumentem, drugim, który myślę kiedyś był ważniejszy i pierwszy, ale dzisiaj już też coraz rzadziej, byłoby: zobacz, jak on trzyma się Słowa Bożego. Jego zwiastowanie jest prawdziwie biblijnym zwiastowaniem i jest zwiastowaniem, które porusza serca, które sprawia, że ludzie się nawracają, że ludzie się zmieniają. Jakich argumentów użył Paweł? Drugi list do Koryntian, 11 rozdział od wiersza 23. Sługami Chrystusa są, a więc mówię o tych swoich przeciwnikach, którzy przeciwstawiają mu się. Jako niespełna rozumu to mówię, daleko więcej ja. Więcej pracowałem, częściej byłem w więzieniach, nadmiarę byłem chłostany. Często znajdowałem się w niebezpieczeństwie śmierci. Od Żydów otrzymałem 5 razy po 40 uderzeń bez jednego. 3 razy byłem chłostany, raz ukamienowany. 3 razy rozbił się ze mną okręt. Dzień i noc spędziłem w głębinie morskiej. Byłem często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od rodaków, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustyni, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach między fałszywymi braćmi.
W trudzie i znoju, często w niedosypianiu, w głodzie i pragnieniu, często w postach, w zimie i nagości. Pomijając te sprawy zewnętrzne, pozostaje codzienne nachodzenie mnie, troska o wszystkie